Białe święta to dzwonki, kolędy i zamieć, bombki, choinka, Mikołaj i sanie. Renifery mkną, a na czele zawsze jest on. Rudolf Czerwononosy znów zastąpi światło gwiazd. Jak czysta kropla rosy, taki ma cudowny blask. Nim stał się bohaterem, często mu dokuczał los. Od stada reniferów różni go czerwony nos. W gwiazdki czas, gdy śnieg już spadł, rzekł Mikołaj tak. W saniach pośród gęstej mgły, niech twój nos przyświeca mi. Choć Rudolf, przyjacielu, nos czerwony ma jak rak, to właśnie dzięki niemu znany jest na cały świat.